Dzień dobry.
Dzień dobry, robimy śniadanie. Okay. What is this in Polish?
Chleb.
Chleb. And what is this in Polish?
Masłem.
Chleb z masłem, tak jest. Biedne dziecko ma czerwony policzek, bo został scałowany brodą. So what are you doing? What is it called at the moment? How is bread with butter?
Masło.
Yeah?
Masło.
Yes, say Kamil, how?
Masło. Chleb z masłem.
Chleb z masłem, that's right.
Chleb z masłem i
Nóż. Mhm. Okay. Pokrój w, w trójkąt. So cut it here, yeah? All of them. Okay, come on. Triangle, trójkąt. Yeah. Okay, don't touch it with the finger on the knife. Just okay, press. Okay. Okay, just slide, don't press it. Mm-hmm. Well done. And you made trójkąt. Say trójkąt. This is trójkąt. This is kwadrat. Okay, so what you're doing is grzanki. You decided that you want to do grzanki. Chleb z masłem i z serem. Masło wasn't necessary. Nie potrzebowaliśmy masła, no ale nie wiedziałam, co ty chcesz zrobić najpierw. Chleb z masłem i z serem. So we need to cut cheese. Cheese is ser, yes? And all of this is called grzanki. Will we manage to put all of them on this tray? Let's have a look. Will you manage? Teraz potrzebujemy ser. Teraz ser idzie na chleb. To jest papryka. Papryka.
Be careful, ostrożnie, uważaj. Carefully, ostrożnie.
Smacznego.
Smacznego, jemy śniadanko.
Not more.
Pudełko na zabawki. Zostaje pokolorowane przez chłopców.
Later.
Tak, tak powstają literki.
I know what you're saying.
What am I saying? Hmm?
I'm not telling you.
Then you don't know.
Do.
What is it then?
I do.
What is it?
Say again.
I said, tak powstają literki. Powstają means making, that he is making.
Making color.
Literki means letters.
Like.
Niedziela w parku tym razem. Nie pojechaliśmy nigdzie daleko, bo pada deszcz co chwilę. Teraz jest słońce, ale tak to co chwilę pada. Więc tym razem park. Pobliski park. Pogoda taka, że niestety nie wiadomo, jak się ubrać. Mamy i bluzy, i kurtki. I nie wiadomo, raz niebo niebieskie, innym razem z nieba spadają krople deszczu. No ale trzeba tę niedzielę jakoś wykorzystać. I ja też jestem w parku, żeby nie było. Ale spinać się nie będę. Albo może, nie wiem, zobaczymy. This might be hilarious. <laughs> Tu może być śmiesznie. Znajdę wam wideo, kiedy na takiej samej huśtawce Kamil się przekopytkował. I tatuś też się bawi.
A tu w parku piękna lipa. Piękny okaz lipy. I następna park z lipami. Okej, może coś się z tego wykombinuje, tylko nie wiem, jaki jest okres na robienie herbaty z lipy. Mam pełno słoików i różnych butelek. Jeszcze z czarnego bzu, który teraz już przekwitł i ma teraz dojrzewające jagódki, z których też się coś zrobi. Zobaczymy, co będzie tym razem. Od sąsiadki dostałam butelkę z czarnym bzem i różą. I moje dziecko tutaj przypływa. Where are you going? Gdzie jedziesz? A tutaj taka gra. Kto wie, jak ona się nazywa? To jest ulubiona gra mojego męża. To grają jakiś, jakieś gra między młodymi. Nazywa się to cricket. Tu taka ciekawostka. Na ławkach w parkach bardzo często widziane są takie tabliczki w pamięci, ku pamięci kogoś. Na tej tutaj jest napisane ku pamięci Richarda Dick Adams. Kochał swoją rodzinę, futbol, czyli piłkę nożną, cricket oraz dogs, oraz psy. Nie wiem, czy takie ławki z takimi tabliczkami są również w Polsce, bo w Polsce nie mam je już dwadzieścia lat, ale w Anglii to jest bardzo częste. A ja jeszcze na chwilę wejdę tutaj do tej kafejki, co dają, no nie dają, ale sprzedają ciastka i kawę i pokażę wam co, yy, i pokażę wam coś. W międzyczasie oni, mam nadzieję, zapakują rowery, bo ja się wczoraj z nimi mordowałam. Zrobiłam gimnastykę za cały tydzień, wkładając te rowery po, wczoraj po evencie do auta. Idę teraz wam pokazać coś fajnego. Tutaj. We are not perfect yet. Nie jesteśmy jeszcze perfekcyjni. Stolik z rękodziełem. Różne rzeczy zrobione z ceramiki, słoiki ze świeczkami, talerze, doniczki. Zobaczmy te talerzyki. Talerzyki z warzywami za pięć funtów. Ceramika z Hadlow.
Grzybki też z ceramiki. A na ścianie jeszcze kolczyki. Jeden z moich ulubionych sklepików. Zaraz tu coś kupimy fajnego. Różne przyprawy ze świata różnego. Piękne, pyszne ciasta. Um,
Any salad you want?
Przysięgam, że mój mąż tu zwariuje ze mną. Mówię do niego, że idę do Posty, a to się nazywa InPost. Naprawdę można ze mną zwariować. A w międzyczasie odbywa się tankowanie, bo jak małżonek twierdzi, ta cena to się może zmienić i podrożeje i wtedy co? Więc tankujemy na Shellu.
Prosti, prosti, prosti.
Robimy sos do placków ziemniaczanych. Is Daddy making fun of us?
Yeah.
He's making fun of Polish language.
Yes, he doesn't like Polish.
Mm, Polish language is a tongue twister.
Don't cut your fingers, right?
A proper tongue twister.
Out, out, out.
Oj.
So you didn't do the pizza, which was in the
Jeśli się zastanawiacie, kto u nas robi obiad, to tu jest szef kuchni. Już zrobił, już zrobił sos pieczarkowy, to znaczy pieczarki. Tu się robią placki, a tutaj jeszcze robi sałatkę. Różne ma techniki krojenia. Palce jeszcze ma wszystkie. Wygoniłam ich na pole. U mnie to się mówi na pole. Wiem, że koło Warszawy to się mówi na dwór, bo siedzieli na komputerze czterdzieści minut. To teraz siedzą na dworze, na polu przez jakiś czas. A ja w międzyczasie siadam i porobię swój admin. I tak mi widać właśnie, tak robię swoje wideo na YouTube. Moje chłopaki oglądają film.